Mamy techniki w pozycji stojącej i w Nełaza, w tachi waza i w z języka japońskiego. W pozycji stojącej można wykonywać rzuty na różne punkty, ipon, bazari, yuko w zależności od tego, na, na, jak upadnie przeciwnik. No i oczywiście są, można też zakończyć walkę przed czasem w parterze poprzez trzymanie, duszenie i dźwignie. Oczywiście w tych grupach wiekowych dzieci duszenia i dźwignie są zabronione, podobnie jak część technik, które mogą zagrażać, mogą powodować jakieś kontuzje. Dlatego tutaj na tych zawodach przede wszystkim skupiamy się na bezpieczeństwie i dobrej zabawie za stycznia tego roku Mam już rzuty potrenowane, jakie bym chciała rzucić. Jestem przygotowana do zawodu. Trenuję od pięciu lat, od, od trzech lat. Zdrowo dowodowa mi się, że, że, że są treningi fajne, Zaw, za, w zawodach najbardziej mi się podobają nagrody I Wal. trenuję od 2011 roku. E, najbardziej mi się podoba... E, najbardziej mi się podoba jakąś tak... E, jakby to powiedzieć... Całe dżudo. Dżudo e, polega na walce, e, na takiej... E, e, że wykonujemy rzuty. To jest fajny sport. Zdobywa się medale i nagrody, żeby walczyć, żeby się rozwijać. No, bo to jest bardziej samoobrona niż. i bardziej uczy. I niż inny lew. Trzeba pobawić przeciwnika na plecy. Było wesoło, była jakaś przemocja. Najważniejsze w treningu jest myślenie, żeby później zająć pierwsze, drugie miejsce. No fajnie było. Trzecie miejsce zajęło mnie źle, bo w ostatnich czwartych no to jest ta poprawa. Miałeś jednego przeciwnika? No jeden to mi. No, poznałem fajnych kolegów. Fajnie, Miło spędzam czas i uczę się wygrywać, przegrywać, pogodzić się z porażką. Zawsze to przeżywamy bardzo mocno z mamą i z naszymi kimcami, których zawsze przywozimy. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem ogromu w Oleśnicy tylu zawodników rzadko kiedy się zdarza to fajnie że judo ten, ta szlachetna sztuka walki e, zyskuje taką popularność że e, dzieciakom sprawia to frajdę, że rosną nam zastępy nie tylko piłkarzy ale także judoków Miejmy nadzieję że niedługo będziemy mieli medale w tej dyscyplinie uczy bardzo szacunku do innych ludzi samoobrony samoobrony tu fajne w stół. Bo jestem dużo sprawniejszy, tak sport, bo to jest sport ogólno, ogólnorozwojowy. Tak, trener jest bardzo wniosek właśnie. Ogromne emocje, podejrzewam, że chyba większe nawet niż u niego, bo on z racji tego, że bardzo dobrze zna swoje umiejętności, to podchodzi zmotywowany i te nerwy u niego są takie mobilizujące, aczkolwiek Szybko je pożytkuję na macie, natomiast u taty no, jest, są duże emocje, nie wiem co powiedzieć, bardzo, bardzo dumny jestem sobie z tym ze swojego syna. Niesamowita sprawność, właśnie koordynacja ruchowa, no i dyscyplina, bo trener Michał jest facetem, który naprawdę trzyma ich twardą ręką, co pomaga też nam w wychowaniu, bo jest to takie Złoto. To powinna być e, dobra zabawa dla nich, dlatego że każdy zostaje udekorowany medalem, e, dyplomem, jakąś nagrodą i to jest nagroda za sam start dla tych dzieci. Niektórzy się bardzo emocjonują, inni troszeczkę mniej, są bardziej stonowani. Ja jako trener też stresuję się występem swoich zawodników, ale wydaje mi się, taką przyjąłem sobie zasadę na początku swojej pracy, że e, staram się nie krzyczeć na dzieci, dlatego że jeżeli chodzi o przekazywanie wiedzy, trzeba im to zrobić. Trzeba przekazać im tą wiedzę i umiejętności na treningu, natomiast nie w trakcie zawodów, dlatego że nie ma sensu podnosić poziomu tego stresu, który i tak jest już bardzo wysoki, ale czasami bardzo trudno jest utrzymać emocje na wodzy, na wodzy dlatego że to jest bardzo emocjonująca sprawa.